Violence, przemoc, violence. Calm, spokój. Palm, dłoń i palma. Why don't go there together? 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 Freezing. Freezing. Mróz. Dziadek Mróz. Grandfather freezing. Grandfather freezing. Thunder. Grzmot. Lightning. Błyskawica. Thunderstruck. Oszołomiony. Thunderstruck. Oszołomiony. Tore. Rozdarł. Tore. I must work. I have to work. I have to work. Muszę. I must work. Też muszę. You needn't work. Nie musisz pracować. The weather is improves. Poprawia. Forecast. Prognoza. Forecast. Prognoza. Forecast. Prognoza. Present. Obecny. Jaś Kowalski schował się do prezentu i mówi, że jest pre, że prezent, że jest obecny. Jaś Kowalski? Prezent. Unit. Rozdział. Unit two. Rozdział drugi. Carry where. Carry. Nosić. Where. Ro, carry where wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Carry, nosić. Care, opiekować się. Care, care, care. Car, car, samochód. Care, opiekować się. Certain, pewny. Least, najmniejszy. Rest, odpoczynek. Rest. Re, reszta jest milczeniem. Odpoczy i reszta jest odpoczynkiem. Rest, rest. Siódmego dnia Bóg rest. Odpoczął.
Seven days Sunday. Shall I, shall I open? Czy mogę otworzyć? Shall I? Shall I? Shall I? Shall I? Czy mogę? Shall I? Shall I open? Weather, czy. Whether you weather? Czy jesteś pogodą? Whether you weather. Pogoda. Equal. Równy. Equal. Two equal two. Two equal two. Two equal two. Two equal two. Hot. Gorąco. Head. Głowa. Heat. Ciepło. Hat. Kapelusz. Hot, hat, heat, hat. Hot, hat, heat, hat. Hot, hat, heat, hat. Hot, hat, heat, hat. What do you feel when you feel? Feel. Napełniać. What do you feel when you feel? Dry. Suchy. Tongue. Język. Main. Główny. Main Warsaw. Coraz less w glebie. Mniej. Less. More. Więcej. More and less. Less and more. Less and more, more and less. More. I want to more. We want more, we want more, we want more. But we have a less, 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 less. Wide. Szeroki. Abroad. Rise. Wzrost. Rice, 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 rice. Rice, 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 rice. Rise. Podwyższać. Shot. Krzyczeć. Shotgun. Why I shot? Board. Tablica. Board. Tablica. Board. Tablica. Low. Niski. Low. Niski. Tall. Wysoki. Line. Lina. Du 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 Line. Differ. Różnić się. I differ, I differ, I differ, diff, differ. Much, dużo, dużo much. Much, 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 much. Much, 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 much. Muchos gracias. Move, ruch, ruch. Move, move, Radzionków. Move, move, Radzionków. Movie, film. Boy, chłopiec. Old, stary. Same, taki sam, ten sam. Differ, różnić się. Same, ten, taki sam, ten sam. Set, grupa, komplet. Set. We win the set. Wygramy seta. We will win the set. Set, Bóg Set był też w Egipcie. Well. Cóż, dobrze, dobry. Welon jest dobry. Well, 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 well. End. Koniec. Out. Na zewnątrz. Home. Dom. Read. Czytać. There. Tam. Hand. Dłoń. Lettuce. Lettuce. Sałata. Pears. Gruszki. Ham. Szynka. Grocery. Sklep spożywczy. Groch po pocery. Grocery. Skirt. Spódnica. Skirt. Spódnica. Dress. Sukienka. Rolls. Bułki. Rolls. Bułki. Off license. Sklep monopolowy. License. Audience. Publiczność. Czy publiczność udzieli dzisiaj audiencji papieżowi? Audience. Shop assistant. Shop assistant. Sprzedawca. Waves. Fala. Ripples.
Bring, przynieść. Bring, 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 ring. Na ringu przynieść sobie bring, cokolwiek. Werw, werwa, rozmach. Werw, werw, werw. Provide, zapewniać. Exception, wyjątek. Exception, exception, wyjątek. Weird, upiorny. Weird, upiorny. Flocked, przybyli, przy, przybywali. Flocked. Heady, mocny. Al, alluring, alluring, pociągający. Alluring, pociągający. Turn, obracać. Grzegorz Turnau obraca, na Brackiej pada deszcz. Turn, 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 trr, turn, turn, turn. Twister, twist. A, twist again. Ta, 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 ta. Twist again. Ta, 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 ta. A, twist again. Turn, obracać.